Dzień dobry, witam na moim kanale Jak robić, jak robi na drutach Anna Karolczak. Dzisiaj na króciutko, bo chciałam Wam tylko pokazać, jak mając jeden wzór, jedną konstrukcję sweterka, można stworzyć zupełnie różne rzeczy. Zresztą zawsze Was do tego namawiam, żebyście swoje pomysły realizowali, bo to jak ja pokazuję, jak ja pokazuję, jak ja robię dany sweterek, to nie znaczy, że musicie zrobić dokładnie taki sam. Oczywiście, jak ktoś chce, bardzo proszę, ale bardziej chodzi mi o to, żeby pokazać, że zawsze można zrobić troszkę inaczej i będzie to wtedy indywidualny, twój własny sweterek. W ostatnich dniach pokazywałam na mediach społecznościowych dwie bluzeczki. Jedna to jest ta czarna. Jest to taka konstrukcja, że na środku dodaje się oczka. <clears throat> Wychodzi taki, taki trochę nietoperz. I pierwszy raz jak robiłam taką bluzeczkę mnóstwo lat temu, była cała zrobiona jerseyem. Te oczka były ledwo widoczne, że są dodawane, ale kształt był zachowany. Teraz wymyśliłam sobie troszkę inną. Tak jak widzicie, ma takie poprzeczne francuskie paski i co któryś rząd zrobione dziurki. Z tyłu jest ten sam wzór, czyli są obie części identyczne, nawet dekolt jest tak samo głęboko zrobiony, ale możliwości zrobienia takiej bluzeczki jest multum. Ten środek można zrobić jak się chce, tak. I tutaj są powiedzmy takie paski od ściągacza wychodzące, też ich nie musi być. Może to być na gładko, jersey prawy, jersey lewy, ryż, to już jak sobie wymyślicie. I środek, ta część, która się rozszerza, też może być najróżniejsza. Przygotowałam parę takich małych rysuneczków, żeby Wam pokazać, co mi na, na, tak na szybko przyszło do głowy, co tam można zrobić, ale oczywiście to już pozostawiam waszy, waszym pomysłom, waszej inwencji. Druga ta bluzeczka, którą pokazywałam, tu lepiej widać tą konstrukcję, jak się te paski rozszerzają i w środku zrobiłam ażurowy wzór.
listków. Ten z listkami wygląda tak. Tutaj, tak jak mówiłam, bardziej widać tą konstrukcję, tak, jak się przez dodawanie oczek na środku się tutaj rozszerza. Dekolt też można zrobić głębszy, płytszy i można te bluzeczki nosić tak jak ja teraz solo, tak, ale równie dobrze można nosić na koszulę, na bluzkę koszulową, na golfik, na sukienkę jakąś. Córka właśnie jak zabierała mi ten sweterek, to sobie założyła na sukienkę kwiaciastą. Też super to wyglądało. Także możliwości jest naprawdę mnóstwo. Zachęcam do wymyślania własnych sweterków, a ja jeszcze tylko Wam pokażę parę przykładów, jak można, czym innym można wypełnić środek tego wzoru. Ja mój sweterek zrobiłam z takimi listkami na środku, tak jak tutaj na rysunku. Tak, są to takie listki. Co prawda trzeba trochę pokombinować, jak się oczka dodaje, żeby ażur grał z tymi dodanymi oczkami, ale da się to zrobić. Drugą, którą widzieliście, zrobiłam środek wzorem francuskim przeplatany dziureczkami, ale możliwości zrobienia tego swetra jest po prostu zatrzęsienie. Tak wygląda sweterek. I teraz ja tutaj zrobiłam paski z dwóch prawych oczek. To może być robione na gładko. Tu są dodawane oczka. I teraz można zrobić tą część w innym kolorze, tak? Zrobić czarny sweterek, biały środek na gładko jerseyem, albo ryżem, albo jakimś najprostszym wzorem ażurowym. Można wykorzystać resztki włóczek i wypełnić ten środek paseczkami w różnych kolorach. I może to być wzór pełen, są paseczki jerseyowe, prawe albo lewe, mogą to być francuskie paseczki, mogą być z dziurkami, tak jak w moim czarnym swetrze. Dowolność jest niesamowita, a można wykorzystać resztki włóczek. W ogóle na ten sweterek mi zeszło około dwudziestu deko włóczki, także wykorzystałam też jakieś pozostałości po innych rzeczach. Tak więc można wykorzystać resztki, zrobić tutaj kolorowe y, paseczki.
Można wrobić wzorem żakardowym jakieś takie esy floresy, trochę zwierzęce takie wzory. To panterki nie przypomina, no ale powiedzmy, że trochę. Można zrobić na gładko i takie różne esy floresy naszyć z, łańcuch, z łańcuszka szydełkowego, co w moich swetrach już y, y, widzieliście w innych filmach, czy z rulonika zrobionego y, i-cordem. No pomysłów naprawdę jest y, mnóstwo. E, można, już mi się nie chciało rysować, wypełnić tą przestrzeń warkoczykami. Cieniutkie warkoczyki z dwóch oczek prawych przedzielone lewymi. Bardzo fajnie by to wyglądało. Można zrobić ażurem, nawiązać do tych pasków po bokach i z dziurek zrobić taki wzór mm, rozchodzących się tak, jak rozchodzą się paski w pozostałej części sweterka. Można to zrobić z dziurek, można to y, zrobić żakardem albo wyszyć potem takie paski w kontrastowym kolorze, na przykład tak, cały sweterek biały i czarne wyszyte te, te paseczki, czy jakieś inne kolory. Można zrobić takie ażurowe romby, które mogą być na prawym, na lewym tle, na francuzie. Można zrobić na tych połączeniach rombów takie bąbelki. W wielu, w wielu swetrach się stosuje je, tak. Też by mogło być fajnie. Także widzicie, ja tu pokazuję raptem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem różnych przykładów. Tak na szybko. Ale w zależności od tego, co Wam potrzeba, czy jakimi dysponujecie włóczkami, można tego wymyślać, wymyślać, wymyślać i końca nie widać. Także zapraszam serdecznie, wymyślajcie swoje własne sweterki. Jeszcze na koniec y, chciałam Wam bardzo podziękować za to, że lajkujecie moje filmy, piszecie komentarze, subskrybujecie kanał. Y, bardzo Wam za to dziękuję. Jest Was, moich fanów, ponad pięć tysięcy, co mnie ogromnie cieszy, bo absolutnie nie spodziewałam się, że zdobędzie mój kanał taką popularność. I przy okazji może napiszcie pod tym filmem, co byście chcieli u mnie zobaczyć. Może macie jakiś fason, którego nie potraficie zrobić, a ja być może będę umiała pomóc, jak to zrobić. Może macie wymarzony sweterek, za który nie wiecie, jak się zabrać.
Napiszcie w komentarzu, a ja postaram się coś wybrać z tych komentarzy i może zrobię wtedy film, jak zrobić sweterek, o którym właśnie, właśnie Ty marzysz, tylko nie wiesz, jak się za to zabrać. Do zobaczenia.